Tymku, ja wiem, że dzieci to bardzo kochają bajki. Ale nie tylko dzieci. Ja jestem staruch i bardzo lubię czytać bajki. I wiesz, niektóre bajki napisałem dla ciebie, bo mieszkałem wtedy u sióstr za takim dużym parkanem, a u sióstr był piękny ogród. I w tym ogrodzie było tak dużo kwiatów, każdy był inny, ale bardzo mi się podobała lilia. I w moich bajkach lilia jest najpiękniejszym kwiatkiem. Posłuchasz? No to miej cierpliwości. Dawno, dawno temu niebo było pełne gwiazd. A pewnej nocy, gdy pustelnik pożegnał już swoje kwiaty w ogrodzie, lilia zbierała krople rosy, aby obmyć swoje płatki z codziennego kurzu. Niebo było pełne gwiazd. Niebem wędrował księżyc w pełni. Świecił wyraźnie. Zerknęła Lilia w stronę księżyca i zdenerwowała się jego ciekawością, bo wyraźnie się jej przyglądał. Nie, proszę pana, to jest przynajmniej nietakt. Zatrzepotała Lilia listkami i zaplatała na noc swoje liliowe włosy. Zaglądać ludziom w okno to jest świństwo, proszę pana. Mówiła coraz głośniej, jak na lilię to bardzo nieładnie. Zatrzymał się księżyc i niespodziewanie zapytał Lilię. Ty do mnie tak mówisz, kapryśna panienko? Zaskoczyło to Lilię, bo nigdy nie rozmawiała z księżycem. Tak, panie księżycu, do ciebie to mówię. Bo to, proszę pana księżyca, przekracza wszelką przyzwoitość. Każdy ma prawo do jakiejś intymności, a pan wszędzie nos wciska i gały wybałusza. Pan chce wszystko wiedzieć, wszystko widzieć i słyszeć. To jest bezczelność, proszę pana księżyca. Pan jest starszym panem i pan powinien umieć się zachować. Pan jest przecież przedwojenny.
Panienko, takiej jeszcze panienki nie widziałem. Dlaczego panienka posądza mnie o takie bezeceństwa? Ja nie posądzam pana księżyca, ja to wiem. Pan chcesz wszystko wiedzieć o ludziach, o kwiatach, o zwierzątkach i ptakach, a potem przychodzi dzień, to się pan wstydzi i pan aż zblednieje ze wstydu. A potem masz pan cały dzień wolny i włóczysz się pan po niebie nie wiadomo gdzie i opowiadasz plotki swoim gwiazdkom. A one wierzą, bo myślą, że pan wie wszystko najlepiej. A w ogóle to niech się pan odwróci, bo ja chcę przygotować się i spać. Dobranoc panu. Gdy Lilia spojrzała w stronę księżyca, wędrował sobie niebem jak zawsze i zwątpiła, czy ten księżyc w ogóle ją słyszał. Lilia zobaczyła, że pustelnik stał w drzwiach chatynki i był smutny. Tatko, a dlaczego ty jeszcze nie śpisz? Lilio, a z kim ty tak długo rozmawiałaś? Tatko, i ty wszystko słyszałeś? Słyszałem, Lilio, i takiej jeszcze ciebie nie widziałem. A bo tatko, ten księżyc tak świeci i świeci. Lilio, to dobrze, że świeci, bo tak mu kazał wielki Pan. A dlaczego ty mu tak naubliżałaś? A bo tatko, on taki jest. Lilio, księżyc na pewno nie jest ciekawski. Starszy jest od ludzi, już go nic nie dziwi. Dlaczego ty go tak posądzałaś, że on jest plotkarzem? Możesz jutro przywołać wszystkie gwiazdy i zapytać każdą z nich, czy choć jedną plotkę im powtórzył. Lilio, on jest szlachetny, tajemniczy, subtelny, a ty zachowałaś się jak mieszczka. Nie poznaję cię, Lilio. Mówisz, tatko, że jaka jestem?
Podejrzliwa, posądzająca i jeszcze jaka? I niegrzeczna, dodał pustelnik. To ty mnie, tatko, teraz już nie będziesz kochał? Nie, Lilio, tylko pragnę, żebyś była pięknym kwiatkiem. A kiedy kwiatek się denerwuje, kiedy mówi komuś złe słowa, to mu płatki bledną i kwiatek staje się nijaki. Tatko, to ja teraz będę nijaka? Możesz być znowu piękna, ale zanim pójdziesz spać, powinnaś księżyca przeprosić. A gdy go przeproszę, to już nie będę nijaka? Nie, jeszcze powinnaś zrobić mu jakąś radość, bo wyrządziłaś mu przykrość. Tatko, ale jak? Nie wiem. Pomyśl. Dobranoc, Lilio. Lilia podniosła nieśmiało główkę. Zobaczyła, że księżyc jest tak bliziutko i spogląda na nią życzliwie, jak dawniej, jakby się nic nie stało. Lilia zamrugała nieśmiało oczkami, spuściła skromne listki i spytała: Panie księżycu, słyszałeś to wszystko, co mówiłam do ciebie? Słyszałem, odrzekł poważnie księżyc. I obraziłeś się na mnie? Nie, ja już wyrosłem z obrażania. Ale ja zrobiłam ci przykrość. Powiedziałam o tobie tyle brzydkich rzeczy. Przebacz mi to wszystko. Bo zobacz, ja się zrobiłam nijaka. Ja nie chcę być nijaka. Przepraszam cię, księżycu, jak umiem. Jesteś przecież szlachetny, tajemniczy i dobry. Przecież ty jesteś moim bratem. Księżyc srebrnymi promieniami dotknął płatków Lilii i powiedział: Dziękuję ci, Lilio. Ty nazwałaś mnie bratem? Śliczna jesteś, a ja cię kocham jak siostrzyczkę, tylko uśmiechnij się do mnie na dobranoc. I kiedy będę przechodził nad twoim ogrodem, Ty do mnie też. Dobranoc, panie księżycu. I powędrował księżyc swoją drogą po niebie. Rankiem, kiedy pustelnik szedł witać swoje kwiaty, zobaczył, że lilia jeszcze jest piękniejsza niż była. Zadziwiły się wszystkie kwiaty. Dlaczego lilia dziś tak pięknie wygląda? Bo umiała przeprosić, ale o tym wiedział tylko pustelnik i za to kochał ją jeszcze więcej.